Dziś tu jakoś zaczniemy moda z kurakami. Oraz wam wspomnę, czemu nie było wczoraj filmu. Tam widzicie, coś się stało. No wczoraj nie było odcinka, bo trochę taki <laughs> byle jaki wyszedł. Zrobiłem to, to zrobiłem. Tu jeszcze zrobiłem te piecyki. No to wam pokażę. Dziś będziemy robić chickeny. Żeby zrobić chickeny, tutaj parę rzeczy. Jakiś snare. Okej, takie coś. Trzy nitki, trapdorek, drewno generalnie. Weźmy se. Dobrze, pyk. Potrzebne jest trochę żyta. I tam jakiejś pszenicy. Dobrze, mamy to. Okej, trzeba to położyć na ziemi. Redstone furnace. No spoko. Nie, czy to tak działa, jak ja myślę? A poczekaj, jeszcze zrobimy tutaj... Przejdzie tu? Dobra. Tak będzie. Wow! No i wkładamy to i co? Dobrze, zostawmy to. Coś takiego. Market. Okej. Czyli tą wełnę. Mhm. Tak, jak zrobić, żeby było jak największe powierzchniowo? Chyba dwa takie drzewa. To są największą powierzchnię liści. Więcej chyba nie ma sensu. I tak zajmuje to całe. Dobra, niech się to zakaża. Nie rozumiem, na czym polega ten quest. Takie coś mam zrobić. Nie wiem, niech leży. I to. Chicken catcher. A skąd mam wziąć jajko? To tak działa? O, już się zainfekowało. No zaraz się zainfekuje. Idę zobaczyć. No powiedzmy, że już się zainfekowało. Dobra, mamy ten cały śmieszny market. Postawimy go tu. Okej, i tu mogę sobie kupować różne rzeczy. O ma, przecież ja całe życie to będę przeglądał. Krowa, chicken. Dobra, powiedzmy, że dwa chcę. Tu idziemy wykluć nasze kuraki. Witam. Czemu to nie działa, to nie wiem, ale chyba tak mogę zrobić trochę nasion. <gasps> Macie. Ja od was potrzebuję jajko. Gdzie malutki? Nie ma malutkiego kurczaka? A kupię sobie. Dawaj. Dawaj, od razu parę zastrzelimy. Witam. No. Jest pióro. Teraz te mi muszą dać tylko jajo. Już co możemy przygotować. No to dostaliśmy, ale po co mi to? Kapasitorki. No nie wiem, może im więcej dopcham tych nasionek? Zobaczymy, co się stanie. No o, jest jajo. O, mamy dwa jaja. Dobra.
Nawet czy. To są jakieś dziwne jaja. Nie stakują się. Ale jest chicken patyk. Teraz, używając chicken patyka, idziemy tu. Pozyskujemy sobie z dwa może. Mamy zrobiony ten quest. No i teraz tylko tak. Takie coś, takie coś i takie coś. Sporo zboża trzeba. Na szczęście chyba mam sporo zboża. No i tak, dawaj to. Więcej drewna trzeba. No i robimy dwa takie. Pyk. Jeden. Teraz tak samo, tylko w środku ten. W środku nasionko i jeszcze jakieś gniazdo. I mamy zrobione trzy rzeczy. Pyk, pyk, pyk. O, Invar Hammer, fajno. W sumie się zastanawiam, czemu te kurczaki nie są w jednym miejscu. Nie wiem. To jest breeder. Tu się będą breedzić. No to na razie jeden starczy, a tu się będą już elegancko robić. Oj, patrz. No powolutku się robią. I nam znieść jakieś jajko, jakieś te... Dobra, co mogę zrobić z tego jajka? Aha, one działa dokładnie tak samo jak... No dobra. To dalej tu mamy. Chicken Analyzer. To jak takie coś zrobić? Z kompasu i jajka, które właśnie wyrzuciłem. Dobra, tu się stworzy jajko, to im tam dam. A mogę tam w sumie więcej ich naładować. O, dały mi te. Dały mi bagno. Bagno działa jak bone meal. Mogę im to zrobić. Pyk, pyk. Kurde, no mogłem jajka nie wyrzucać. Dacie jajko. Oj, zobaczmy, czy jest bottle. Jest. To jest fajne. Zrobimy sobie. Dobra, to zrobię to teraz, bo to się przyda. A to się będzie zawsze tam zbierać trochę czasu i będziemy przyspieszać rzeczy. Tam chcieli tak, dwa diamenty, dwa lapiski, clock, a, i clock. Dobra, no i tu nam się będzie cały czas zbierał czas, nie? I potem będziemy mogli tego użyć, żeby przyspieszyć jakiś przęsior nasz. Dasz jajko? Dał jajko. Chcieli ode mnie kompas jakiś. Oj, od razu to przerobię. Wszystkie kurczaki będą tu. <laughs> W obozie. Jakże ja ten analizer rozwal to. <laughs> Nie będzie tu jednak trawy. Nie rozumiem, jak działa ten chicken analizer. Ten by był fajny, ale tu trzeba trochę innych wykonać. Chociaż red chicken i sand chicken. No to pokażę, jak to się robi. Aha. Piachowy kurak. Ten. Rozę. Czy jednak potrzebuję więcej jajów? Trzeba z powrotem zaprząc kurczaki do roboty. Z tym kurczakiem nie będzie tak łatwo, ale sand chicken będzie spoko. Potrzebuję 8 piachu. 8 piachu, tak, tak. No i teoretycznie mogę chyba kliknąć. Nie, no malutki. Chodź tu ze mną. Chodź.
Teraz go do zagrody trzeba zagonić. No chodź. Dobra, chyba jest w środku, nie? Macie już kolejne. Nie dali jaja. Dobra, ale można użyć naszego sprzętu. Trochę już nazbieraliśmy. No i się przyspieszyło. Troszkę. Także spoko. Tu działa nam to macylium, bo widziałem, że się buguje. Cholera, buguje się. Coś spieprzyłem. Czemu tu woda wchodzi? Nie wiem, coś jest źle. No ten red, jak pozyskać red barwnik? Jakiś biały ten wytropić. No dobra. Postaramy się, ale to są same żółtki. Żółte znaczy. O, są. Poppy. Idę z jednego poppy jest tylko tyle. Musimy znaleźć jakiś sposób na czerwony barwnik. O, pulverizer. No ten squeezer najłatwiejszy chyba, nie? Dobra, mamy ten cały squeezer. A, postawię tu. I teraz na tym trzeba poskakać. Drewniana płyta. Drewnianą płytę kładziemy przed nim, albo gdzieś za nim. Się podnosi. Dobra, i teraz poskakać tylko. Dobra, mamy 8. Dawaj jajo. No, chyba jakiś crafting table trzeba będzie postawić, żeby to było szybsze. Mamy red chickena i red chickena. O, nie będzie prosto. Trzeba użyć tu. To będzie rosło i rosło. Ty, jak tam ziomek? Jego da się przyspieszyć chyba tym, nie? Da się. Już połowa czasu ponad. To da się tak przyspieszyć? Dobra, idę zorganizować więcej nasiona. Tu mamy marchewkę i ziemniaki po jeden rządek. Myślę, że starczy. A jak nie, no to będzie... Oj! Chcący. Dobra, nikt się nie zorientował. Dobra, niech tu rośnie. Boże, tę farmę potem jakimś automatycznym czymś ogarniemy. Rośnij sobie tam na razie. Ten koleżka. Dobra, przyspieszamy. <laughs> Trzeba przyspieszyć jajo. Dalej będzie trzeba tych dwóch zbreedować ze sobą, żeby uzyskać redstone chickena. Po co mi tyle żółtych? Dobra, zobaczmy, czy w ogóle potrzeba żółty. No jest żółty. Żółty jest potrzebny, żeby zrobić złoto. Oraz glowstone. A tu? O, nether kwarczyk. Pokaż, jak się ciebie robi. O matko. Ale to chyba trzeba zrobić też. Czekaj, bo to można trochę zorganizować. Będziemy potrzebować zrobić diamentowy mesh. Chyba.
Dobra, niech się robi. Jak tam? Ten jeszcze nie wstał? Wstawaj, stary. Tu się cały czas zbiera, to będziemy przesiewać. Tylko tak, diamentowy mesh. No mogę sobie pozwolić na jeden. To ten skrajny. Przerobimy na diamentowy. Mam tu jeszcze jeden sandstone. Soul sand, sorki. Tak, układamy tu. Najlepszy ten. No i przesiewamy. Dawaj tego. Nether kwarca. Mamy 2, 5, a potrzebujemy 8. Dobra, może ja odetnę tu prąd. W sensie dopływ wody odetnę. <gasps> Zepsuło się, na Boga. Dobra, robimy tak. Pyk. Dobra, myślę, że starczy z tyle. Szybkie przesianie. Ale ja dwóch potrzebuję takich kurczaków. No tak. O, idealnie jest na dwa. Dobra, one się respią, te chłopaki. Ten szczur się już zrespił. Więc trzeba go lekko podboostować. Ile ty masz? 12 sekund, to ciebie nie boostujemy. Tego chyba do maksa wyjadę. Żeby on już... Ile masz? Nie wiadomo teraz. Dobra, to niech se rośnie. Tu się robią cały czas te jaja. O kurde, jedno mogę wyjąć tylko. Jezu, do breedera jeszcze potrzebuję te. Pełno nasion. No ile na farmie, tyle na farmie. Nie wiem, ile tu będzie z tego. Jak tam kurczaki? Dobra, są już dorosłe. To je zabieramy. Teraz to miejsce stawiamy sobie dwa takie. Dobra. Ten jeden musi urosnąć, to niech na razie rośnie. I te dwa trzeba skombinować razem. Dać im paliwo, no i tutaj się procesuje, nie? Można to przyspieszyć oczywiście. Ale dalej się procesuje powoli, bo one mają bardzo swoje statystyki. Jeszcze jeden ten chcemy. Kibal. Dobra, potrzebujemy jedno nasiono, bo tych będzie potrzeba więcej. Więcej, mniej? No z 2, 3, 4 wystarczą raczej. No tu będą generalnie wypluwać te surowce, a tu mamy red chickena, można dodać, zawsze też jest trochę szybciej. Mam odebrać questy, tu, pyk. Diamond tier, upgrade i taki upgrade. No spoko. Może to zrobimy? Ten kurczak, który nam z tego wyjdzie, to będzie faktycznie boss. Dobra, spróbujemy jakoś go ograć mózgiem. Jakiś mieczuch. Jest mieczuch. Do tego jest potrzebny patyk. No i tak, dwa w dół. Kurak tu. Jak ja mam cię... Dobra, jest przerobiony. O kurde.
To jest bufowany kurczak. Dobra, zobaczmy. Coś dał. Czy dobrze myślę, że to tak działa? Jak myślę? No ile to ma damage'a? No damage'a nie ma nic, ale to jest niezniszczalny młot. Użyć, żeby skompresowany. Jeżeli tak? Nie da się. No to bezużyteczne. Robię jeszcze parę basicowych kuraków, żeby były. Kogo tam jeszcze mamy? A yellow się przyda. Zawsze. Dobra. No niestety je trzeba będzie tutaj wychować, tak jakby. W ten sposób. Tego sobie można tego użyć. Dobra, podnieś mi to i to. Quest zrobiony. One mogą leżeć. Dobra, w zasadzie to one tu mogą se stać. Komu nie przeszkadzają. I myślę w przyszłym odcinku przesunąć farmę o 1, albo w ogóle ją tam wstawić. Dalej to przesunąć, tu zrobić taką wolną przestrzeń. I farmę w jakiś sposób muszę zrobić automatyczną. Może tym farmerem, może zobaczę gdzieś na internecie. Zrobiłem takie skrzynki, tu będę wrzucał te rzeczy do przesiewania, co przesiałem. Tu zrobiłem skrzynkę na takie bloki, żeby tu nie było syfu, nie? No nic takiego. Ostatnio jeszcze wam nie pokazałem na odcinku, że zrobiłem to na kurczaki, ale to... No to będzie tak stać przez kilka następnych odcinków. No i tak, potrzebuję zrobić drawer controller. Do tego jest potrzebny diament, jakiś redstone komparator, jasne. A, też mi pisaliście, żeby bonsai potki zrobić. To zrobimy, no w sumie ma to sens. No i dawaj. Dwa takie, dwa bonsai potki oraz hopping bonsai potki. A i też mi pisaliście, zrób se crafting na patyku. Nie lubię crafting na patyku. Chciałem mieć niedługo jakiś system sowny, to będziemy tam robić to wszystko. A póki co 8? Kurde, trochę za dużo. To to. Właśnie po to zrobiłem tutaj te przesiałem, przehamerowałem, że zawsze były do craftingu, nie? Ich nie będę używał, żeby tam przesiewać, ale pyk i pyk. No i tu się powinno zbierać, no. Patyki jakieś ten. Dobra, niech się zbiera, to już się będzie robić do końca życia. A my lecimy dalej. Jak to się nazywa ten mod? Storage. Compacting drawer. Ile ja potrzebuję compacting drawer? No 5. Jeden kontroler. Możemy skrafcić. 4. Czegoś brakło. No ale jak to będziemy stawiać? Coś takiego?
O. Może być. Dwa komparatory. Drawer controller, pyk. Questik się zrobił. Idziemy go postawimy. Gdzieś tu, nie? No i teraz kliknę tu. Wszystkie wlecą. No to fajne jest. Idę robić kluczyk. Pozamykam to wszystko w cholerę. Dobra, daj to. To pozamykamy i teraz chyba nawet jak wyciągnę wszystko. O, to zawsze tam będzie wiadomo, że to jest tu. A z redstone'em też mam problemy, widzę. To oznacza, że muszę iść do Mining Dimension. Łe! To jest przesada. Zapraszam tutaj. Ja się nie ruszam. Jak mnie trafił? No to niezły pomysł z tym kompresowanym. <laughs> Skompresowany creeper. Co to było? Myślałem, że tak dla beki sobie napisali, <laughs> że to skompresowany creeper. To się da, to wrzucę. Irona więcej znalazłem niż tego redstone'a. A dziwne. Dobra, wrzucam to. A to co otworzymy. Zobaczmy. Uuu, silikon. I ender perły. Fajno. A, jeszcze macylion trzeba zrobić. Czekaj, zanim macylion, to trzeba znaleźć miejsce. O kurde. Pewnie gdzieś tu, nie? O, Ancient Spore, z tego da się zrobić. No i to może nam wypaść z piasku. Jest. Stawiamy tutaj w to coś, dirt. Zakażamy, mamy to. Potrzebujemy jeszcze taki wooden barrel. Okay. Nie potrzebujemy jakiegoś takiego wybitnego. No, niech tu se stoi. Teraz trzeba do niego wrzucić wodę. Zrobimy tutaj nieskończone źródełko wody. Tyle będzie nam potrzebne. Tu będzie rura szła i tu będziemy zawsze dać wodę. Na razie jest to w ten sposób. No i to się przerabia w tego Witch Water. Kolejna rzecz. Iron, nie iron, tylko te furnace'y. Jakie się robiło? To nie furnace'y, tylko generatory. Generator. 4 takie. I tak. Teraz. No i nie ma złota, nie? Ech, a jest. Chyba. Pyk, pyk i pyk. Jak sytuacja? Lawa cały czas wyrabia, tylko czemu to nie dopchało? I chyba trzeba to odłączyć, więc będziemy potrzebować tak. Jeden taki. Chyba cyclika się odłącza w ten sposób.
O. Oj. Odsuń się. Poszedł. On mnie słyszy? Teraz każdy generator ma swoją lawę, tak? No niby tak, tylko czy to... Teraz potrzebujemy extraction kable do prądu. No i zobaczmy. Pyk, pyk, pyk. Wydaje mi się, że w tym momencie nasz zasób został zwiększony. Tak. Wszystko działa. Dobra, jak to chodzi? Idziemy sobie podnieść nasze mycelium, czy Witchwater. A co z takiej Witchwater? No pokażę ci. Oj, mamy Soul Sand. Spoko. Widzisz, jak to szybko rośnie, jak jest więcej? I grzyby jeszcze są. A Soul Sanda, jak to Soul Sanda możemy przesiać. A! Na ironowych nie możemy. Czemu to? Tak. Dobra, mamy pierwszy. Robimy tak, robimy sobie tak. Będzie dusić tą. Tu będzie dusić wodę. Teraz tylko zrobić. Tu sobie podłączymy. O i tu się nam będzie ładować Witchwater, jak się tylko stransformuje. Także super. No i zobaczymy. Może akurat jest szkielet. Jest szkielet. Dobra, jest Wither. O, jakie dźwięki wydaje, jakie groźne. Dobra, biorę to, bo to będzie biło najbardziej. Jakby wydropił. Wydropił, ale jakby wydropił tego. The Drop of Evil. Byłoby wspaniale.